Informator. Co, gdzie, kiedy w diecezji kaliskiej.
Tutaj w Kostowie, w parafii świętego Augustyna, organizujemy coś takiego, co nazywamy wieczory modlitwy. One są skierowane do parafian, do wszystkich, którzy chcą razem z nami się modlić. I taki kolejny wieczór modlitwy, w tym roku poświęcony modlitwie za rodziny. Organizujemy tutaj w tym kościele 3 czerwca. Rozpoczynamy o 17:30. Będą nam towarzyszyć wszyscy klerycy z naszego seminarium duchownego w Kaliszu, bo będziemy modlić się o powołania i będziemy patrzeć, co jest owocem rodziny. Więc przybywajcie z dziećmi, z wnukami, żeby to wszystko Panu Bogu powierzyć. Nie o to chodzi, żeby teraz wszyscy poszli na księdza, tylko żeby odkryć, co Pan Bóg do mnie ma, co do mnie mówi, czego ode mnie chce, bo wtedy głęboko w to wierzę, kiedy idę z Panem Bogiem, jestem szczęśliwy. Więc 3 czerwca, 17:30 rozpoczynamy. Najpierw popatrzymy na kleryków, na to, co zrobili, potem będzie msza święta niedzielna, więc obowiązek mszy świętej niedzielnej już będziemy mieć wypełniony. Potem będzie adoracja za nasze rodziny, za nasze dzieci i wnuki. I potem spotkanie przy stole, więc proszę przynieść jakieś ciacho, żeby była kawa, herbata, żeby się razem spotkać, uśmiechnąć ze sobą do siebie. Natomiast 4 czerwca łączymy mamę, łączymy dziecko i łączymy tatę. Robimy tutaj na placu przed kościołem Dzień Rodziny. 4 czerwca też wszyscy zapraszam, przybywajcie od 16. Wszystkie szczegóły na stronie internetowej, na Facebooku Darek Brylak. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Do zobaczenia. Zapraszam.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie w tym szczególnym dniu i chciałbym zarazem zaprosić, abyśmy mogli razem wyruszyć do świętego Józefa, aby oddać mu cześć i pokłon. W naszej diecezji kaliskiej takim szczególnym dniem jest 4 czerwca, gdzie właśnie wyruszy z poszczególnych parafii pielgrzymka rowerowa. Pierwszą parafią, z której wyruszy, to jest Matki Bożej Częstochowskiej w Ostrowie Wielkopolskim. Kolejną parafią, z której wyruszy pielgrzymka, będzie to parafia Pleszewska Świętego Floriana. Kolejną parafią Strzałków Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Kolejną parafią będzie parafia w Brzeźno Świętego Idziego i jeszcze jedna, z której wyruszy, to będzie parafia Opatów koło Kępna Świętego Floriana. Zachęcam do tego, aby właśnie zobaczyć, gdzie jest najbliżej naszemu miejscu, by do tej parafii się dołączyć i następnie w pielgrzymce rowerowej do Świętego Józefa wyruszyć. Co spotkamy u Świętego Józefa? Przede wszystkim będziemy mogli uczestniczyć w Eucharystii pod przewodnictwem księdza biskupa Damiana Bryla o godzinie 12:30. Następnie mamy obiad i później mamy czas wolny dla siebie.
O godzinie 15 odmówimy koronkę do Bożego Miłosierdzia, a następnie zwiedzimy sanktuarium, gdzie właśnie patronuje nasz święty Józef. Do tego wszystkiego Was zapraszam, aby ubogacić się Jego osobą, aby ubogacić się modlitwą, aby wejść w żywą relację z Panem Bogiem.
Organizatorzy mszy świętych w intencji o dobrego męża i dobrą żonę, którzy gromadzą się w każdy trzeci piątek miesiąca w Sanktuarium Świętego Józefa, serdecznie zapraszają na trzecią już edycję rekolekcji W drodze na pomyślne spotkanie. Odbędą się one od 9 do 11 czerwca tego roku w pięknym, malowniczym ośrodku Michasiówka nad Jeziorem Powidzkim w Giewartowie. Zapraszamy, bo zapewniamy szereg atrakcji, tych przeżyć duchowych, nauki rekolekcyjne głoszone m.in. przez założycieli z Fundacji Jest Miłość, a nie Adama Dzieciątko, ale także wiele atrakcji towarzyskich po to, by się poznać w Bożej atmosferze, od rozgrywek sportowych przez zabawę taneczną. Wszystko po to, by dokonało się pomyślne spotkanie. Trzecia edycja przynoszą wielkie owoce. Mamy już nawet pary, które dzięki tym rekolekcjom stanęły na ślubnym kobiercu. Może właśnie to jest oferta dla Ciebie.
Szczęść Boże! Szkoła Sióstr Nazaretanek w Kaliszu organizuje zjazd wychowanków z okazji 105. rocznicy swojego założenia. Zapraszamy wychowanków 3 czerwca tego roku. Żeby zarejestrować się na ten zjazd, należy zadzwonić pod numer 797 907 985 do 15 maja. Na ten dzień przygotowaliśmy ciekawy program. O godzinie 11 w kościele na Rogatce odbędzie się uroczysta msza święta dziękczynna za Nazaret, której będzie przewodniczył ksiądz biskup ordynariusz Damian Bryl. Następnie w sali gimnastycznej odbędzie się gala, uroczyste otwarcie zjazdu, gdzie wspólnie powspominamy dawne czasy, a potem odbędzie się spotkanie w rocznikach, w klasach, będzie można się spotkać ze swoimi przyjaciółmi. O godzinie 15 rozpocznie się festyn w rodzinie Nazaretu, który będzie zorganizowany przez szkołę i na który też właśnie naszych absolwentów serdecznie zapraszamy.
Serdecznie chciałem zaprosić wszystkich na moją wystawę zatytułowaną Kolory Nadziei, która od wczoraj, od 10 maja w Krotoszyńskiej Bibliotece Publicznej będzie możliwa do obejrzenia aż do końca czerwca. Zapraszam do zapoznania się z moimi pracami, jest ich 20, głównie tematy związane z naturą, ale także kilka tematów religijnych, portrety. Są to akwarele z domieszką akrylu i szlak metalu. Mam nadzieję, że będzie to uczta dla oczu, dla Państwa. Serdecznie zapraszam.
Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele. Powiedz o tym innym. Napisz na info@domjozefa.tv. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy. Teraz wiemy, gdzie jedziemy.